E, pełen relaksik. Zombie nie pokazują się już od dobrego tygodnia. To trochę dziwne, ale może to i dobrze. Mamy sporo czasu wolnego. No w końcu. W końcu. Tak w ogóle to gdzie jest Kernel Pult? Nie wiem. Obstawiam, że spodobało mu, spodobał mu się pewnie Puszek dwa kropka zero, jak nam wszystkim. E, ale to jeszcze nie czas na, na odlatywanie. Jeszcze nie wszystko jest w pełni gotowe na takie pełne eksploatowanie. Ale już niedługo pewnie będzie, co Marigold? No, ale to miało być gotowe już dość dawno, ale teraz trzeba się trochę zrelaksować. E, póki nie ma zombie. Co racja, to racja. A więc wy musicie być tymi roślinami, na które wysłał mnie mój przywódca. Jesteście gotowi? Co? Zombie? I to jeszcze jakiś nowy? Nie martw się, zajmę się nim. Ja! Muszę was zmartwić, rośliny, ale jestem zombie wiatru. I żadne wasze strzały nie stanowią dla mnie absolutnie, ale to absolutnie żadnego zagrożenia. Ale mój wiatr dla was może być już problematyczny. Miau, miau, miau. Ja. Co teraz robimy? Każdego zombie da się na pewno zamrozić. Fu, fu, fu. Ja. Może wreszcie czas na mój pokaz. Tornado! E! E! Uuu. O, Puszek i nieustraszony. Wiele o was słyszałem. Jak tam w innym świecie? Dobrze? Nieustraszony, co tu się dzieje? Kim on jest? To zombie wiatru. Przebiegły i strasznie potężny.
On jest zombie wiatru? Nie ma takiego zombie. Czytałem almanaka i to kilka razy i tam nie było zombie wiatru. Almanak wcale nie jest pełny. Zawiera tylko te zombie, które naprawdę pochodzą z sąsiadowa. A jak wiesz, przywódca zombie jest zdolny do wszystkiego i jeśli zechce, to ściągnie zombie z innego wymiaru, jeśli takowy by był. Niestety na zombie wiatru nie ma mocnych. Za swoich czasów dorównywałeś mi nieustraszony. Och, ale niestety opanowałem wiatr już do takiego poziomu, że twoje demoniczne sztuczki nic by mi nie zrobiły. A wiem, że ostatnio ich użyłem. Kiedy chodzi o bezpieczeństwo Puszka, nie uznaję żadnych reguł. Wiatr nie zrobi nam większej szkody. A demonicznych sił używam naprawdę w ostateczności. Kogo ty próbujesz oszukać? Nadal jesteś demonem. Nadal jest ta iskra zła w tobie. Co nie? O! Stoję po jasnej stronie mocy. Czy to <laughs> jasne? O! Co wy na to? Na mega tornado! Aaaa! Snowpy! Nauczymy cię latać, Puszek. Aaaa! Aaaa! O, nie pozwolę ci skrzywdzić Puszka! Nieustraszony? Obiecałem szefowi zwycięstwo, znaczy przywódcy, więc ja dostanę. Słuchajcie, wszyscy szybko na Puszka dwa kropka zero. Wiem, że nie jest w pełni gotowa, ale to nasza jedyna szansa. Szybko! Pu, pu, pu. Na pewno nie zdążycie mi uciec. Pu, pu, pu. Dobra robota. Teraz uciekamy.